Witam bardzo serdecznie wszystkie wagi na kanale Sunlight Tarot. Kłania się tarocistka Fortuna. Dzisiaj, moi drodzy, jak widzicie, tutaj waga, miesiąc wrzesień, horoskop ogólny, moi drodzy. Także zachęcam do kontaktu ze mną poprzez e-mail, który jest pod każdym filmikiem, jeśli ktoś ma taką potrzebę. A tutaj jest czytanie ogólne dzisiaj, moi drodzy. No i zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału. Pozdrawiam serdecznie wszystkich oglądających. Ci, którzy oglądają, a nie subskrybują, to zachęcam do subskrypcji. A teraz już tarot poproszę o rady, wskazówki, ostrzeżenia dla wagi na miesiąc wrzesień. Moi drodzy, karta wychodząca w tym miesiącu to jest dwójka pucharów, przeszkody, pustelnik, w fundamentach dziewiątka monet, w przyszłości jest szóstka pucharów, obecna sytuacja piątka kielichów, przyszłość królowa buław, także środowisko, piątka mieczy, nadzieje i obawy, trójka monet, no i wynik, energia diabła. Zaraz będziemy tutaj dopowiadać drugą talią, ponieważ są już tutaj pewne niejasności. Ale zaczynamy od karty wychodzącej. Piękna energia, dwójka pucharów. Jest to nie tylko harmonia w związku, tak? Harmonia i dogadywanie się, takie porozumiewanie się bez słów, ale także, moi drodzy, to są nowe miłości, nowe związki. Możecie się zakochać, osoby, które poszukują partnera, ale także to jest nowa umowa, podpisywanie w pracy na przykład nowej umowy, możecie poznać nowych przyjaciół. Wszystko harmonijnie powinno się dziać, taki spokój i właśnie miłość. Bardzo pięknie tutaj waga zaczyna. No ale przeszkody, moi drodzy, no już energia pustelnika mówi o drobnym wycofaniu się. Pustelnik jest to osoba mądra, która wie, jak postępować, ale to jest taka potrzeba właśnie na popatrzenie od środka, od siebie, czyli takie odosobnienie potrzebne, osamotnienie, ale też Potrzeba nauki, potrzeba czytania, może to być również przeszkodą, ale też blokada. To jest karta blokady głównie. Więc możecie się blokować na wiele spraw w tym miesiącu, niektóre z Was, ale zaraz dopowiemy sobie, ta blokada czego by dotyczyła, bo tutaj nam wyszło piękna harmonia i partnerstwo. Blokada. Blokada na rodzinę. Tutaj jest uwagi w tym miesiącu. Blokada, może niemożność, tęsknota, niemożność spotkania, tęsknota za rodziną, za znajomymi, może to jest utrudnione, tak? I może ten kontakt nie jest taki, jak potrzeba. No jest tutaj jakaś blokada, no musi być. Nie u wszystkich, wiadomo, ale niektórzy na przykład są bardzo rodzinni, bardzo towarzyscy i im to przeszkadza, tak, że mają zablokowane kontakty. Różnie jest, moi drodzy, każdy będzie wiedział, każda waga będzie wiedziała indywidualnie, o co chodzi. To takie przeszkody, może trochę niefajne. W fundamentach, w podstawach wagi mają tutaj dziewiątkę monet. Dziewiątka monet również mówi nam o, moi drodzy, o dobrych podstawach, o dobrym takim sposobie na życie, że jest to człowiek zadowolony ze swojego posiadania. To jest również mile spędzony właśnie czas, dobre emocje, dobry czas, ale także finansowo dobrze, ale czasem przy tej karcie właśnie tutaj mówimy, że brakuje czegoś do szczęścia, jakiejś wisienki na torcie właśnie w życiu brakuje. Może ja tutaj podpatrzę jeszcze, czego tutaj będzie brakowało w tym miesiącu. No jakiejś energii, jakiejś szybkości w działaniu. Jest ósemka buław. Może waga by potrzebowała więcej na przykład, każdy będzie miał tutaj co innego, ale ósemka buław mówi o szybkości, o dynamiczności, o podróżach. Może brakuje trochę finansów jednak na to. Może brakuje trochę czasu niektórym wagom, ale tu właśnie brakuje tego dynamizmu, brakuje trochę, mnie się wydaje, że szybkości, takiego ruchu. Zarazem może być tak, że po prostu Byście chcieli ruszyć do przodu z jakimiś sprawami tutaj, ale na przykład może finanse właśnie też w tym miesiącu jeszcze nie pozwalają. Może byście chcieli coś kupić, może byście chcieli gdzieś wyjechać z ukochanym, ale tutaj jeszcze tego może troszeczkę brakować. W przeszłości, moi drodzy, co zostawiacie? Zostawiacie tu znajomych, spotkania, rodzinę. To już było i to jest, odchodzi do przeszłości w tym miesiącu. Już teraz zajmujecie się na przykład po powrocie z urlopu, zajmujecie się pracą, tak? Albo też po prostu wracacie na swoje stare tory i na przykład już nie macie czasu na to, tak? Masło maślane wyszło, ale wiadomo, o co chodzi. Moi drodzy, obecna sytuacja, no jest trochę smutku, jest trochę żalu. Czegoś Wam brakuje w tym miesiącu. To ewidentnie widać. Czegoś tutaj brakuje, czegoś może nie dopatrzyliście w tym miesiącu, może nawet jesteście troszeczkę źli, rozżaleni, ale byście chcieli coś zmienić, ale nie możecie trochę, bo jesteście w takim marazmie. Cały czas coś Wam tutaj stoi na przeszkodzie. Także ja za piątką pucharów, przepraszam, nie przepadam za tą energią, bo czasem też tutaj jest właśnie taki żal i taki smutek niewyjaśniony. Czasem takie smutne podejście możecie mieć do życia, jakiś taki niewyjaśnioną taką melancholię, żal za czymś, ale nie wiadomo za czym i tak tutaj to wychodzi. Dołożymy jeszcze kartę, zobaczymy, czego waga tak żałuje tak naprawdę. No znowu wyszła ta dziewiątka monet. Tak jak gdyby tu żal jest może finansów, może żal, że żeście, nie wiem, nie spotkali się z kimś. Może żal jest dla niektórych, że pominęliście kogoś na przykład z rodziny, pominęliście jakieś zaproszenie do kogoś albo nie spotkaliście się z kimś, nie porozmawialiście z kimś. No tutaj jest ewidentnie żal nad jakąś osobą. I to Wam daje taki smutek właśnie. W najbliższej przyszłości królowa buław. No moi drodzy, duże kontakty, jakaś kobieta, która może być z Wami zawodowo na przykład związana, choć niekoniecznie, dynamiczna, Także to może być również i rywalka w miłości, to może być kobieta, która stoi na przeszkodzie, tak? Będziecie z nią mieć do czynienia. Także ona może pomóc, ale może też nadszarpnąć Wam zdrowia trochę, ta kobieta, więc trzeba uważać. Zobaczymy. Tak, to może być jakaś rywalka, piękna kobieta, ale niekoniecznie. Może być też przyjaciółka, bo cesarzowa mówi o raczej kobiecie, która jest taką panią na poziomie i raczej cesarzowa w moim przypadku to jest kobieta, która jest spełniona emocjonalnie i zawodowo i ona tylko może przynieść w nasze życie coś dobrego, może nam pomóc, może nas pocieszyć. Także tutaj ja bym powiedziała, że raczej nie należy tak bardzo się obawiać, bo może to być w najbliższym czasie spotkanie z wpływowymi kobietami albo z przyjaciółkami i to nie musi być wcale właśnie złe. No ale tutaj już w środowisku w tym miesiącu będą jakieś spory, będą jakieś kłótnie, co wcale nie oznacza, że wy musicie brać w tym udział, bo możecie po prostu unikać, omijać niektóre sprawy, jakieś osoby podejrzane, tak? Ale też może ktoś tu będzie chciał was prowokować, może ktoś będzie chciał się z wami naprawdę pokłócić, ale też może ktoś będzie rozpowiadał jakieś dziwne plotki, wiadomości, więc miejcie to na uwadze. No ale jeszcze, żeby była jasność, czego może dotyczyć. No właśnie tutaj te kłótnie, czy spory, czy jakieś takie właśnie dziwne wiadomości mogą dotyczyć zmiany planów. Może być jakaś zmiana w tym miesiącu. No czasem tak bywa, że trzeba zmienić nastawienie do jakiejś sprawy, trzeba zmienić jakiś termin. To jest czytanie ogólne i trudno powiedzieć, jaka to będzie zmiana. U niektórych będzie zmiana podróży, także u każdego będzie to inaczej wyglądało, ale zmiany nadejdą. Nadzieje i obawy. Waga ma nadzieję na taki perfekcjonizm w tym miesiącu, na pracę może lepszą. Także ma nadzieję na dobre finanse, ale jednocześnie obawia się tego, jak podoła może.
Ale to takie jest taka praca mozolna, ale też takie przepracowanie, ale duża satysfakcja. Także ma nadzieję na dobre finanse waga w tym miesiącu i na satysfakcję z tym związaną. Choć właśnie, tak jak mówię, obawia się również tego przepracowania pewnie i czy podoła. Wynik w tym miesiącu jest energia diabła. Także tu mogą być fałszywe osoby, może być toksyczna relacja, może być ktoś, kto chce nam zaszkodzić, może ktoś być nielojalny właśnie w tym miesiącu tutaj. Dołożymy sobie do tego pana diabła jedną kartę i zobaczymy, czym tutaj on będzie kusił. Zobaczymy, o co tutaj chodzi głównie. To będzie koło mocy. Pamiętajcie, że to może być jakaś pokusa związana właśnie z waszą namiętnością, z waszym związkiem, z waszym partnerem. Musicie tu być silni na pewno i także dacie sobie radę, opanujecie, tak myślę. Nie będziecie patrzeć może na to, co mówią ludzie, co mówią inni, tylko wy będziecie mocni. Dacie sobie radę, drogie wagi, z tym diabłem, jest w was moc i jeśli nawet będzie to ze strony partnera jakaś toksyna, toksyczność się wda, to wy sobie w waszym związku poradzicie. Drogie wagi, pięknie Wam dziękuję za wysłuchanie mojego horoskopu na miesiąc wrzesień, bo jest to Wasz miesiąc, drogie wagi, to są Wasze urodziny. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.